Dzień dobry, przychodzę do Was w końcu z tą paczką, którą dostałam. Zaraz Wam to właśnie pokażę, co w niej jest i chciałam Wam przy okazji życzyć dobrego dnia. Mam nadzieję, że zaczął się dla Was super, pełen energii, a jeżeli nie, to wysyłam Wam trochę swojej, bo ja znowu jestem dzisiaj nakręcona jak katarynka. I słuchajcie, paczucha, która do mnie przyszła, to jest paczucha z marki Nemea Cosmetics. Ja tutaj sobie postawiłam na taki hydrofilowy peeling do ciała o zapachu mandarynki. Powiem Wam, że już go wąchałam i żałuję, że na Instagramie nie da się przekazać zapachu, bo pachnie obłędnie. Mało tego, jego zapach jest naprawdę jak mandarynka, a nie jakieś chemiczne shity. Tak wygląda słoiczek, ja go sobie już otworzyłam. Tutaj macie peeling, ma mega fajną strukturę. Dzisiaj będę go już sobie testowała, więc na pewno dam Wam znać, jak on mi się sprawdza i w ogóle y, jakie są odczucia po jego użytkowaniu, także czekajcie. A tymczasem co, zbieram się powoli do pracy. Życzę Wam jeszcze raz dobrego dnia i widzimy się później.